Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w takim dosyć nietypowym odcinku na moim kanale, bowiem, jak pewnie widzicie, jesteśmy w G T A San Andreas. Jest to piątka i co najlepsze, jest to G T A San Andreas na telefonie komórkowym, wersja mobile i dzisiaj będę testował, czy gry na telefon, a dokładnie gry z Google Play, nadają się do robienia stuntów i czy w ogóle ja będę potrafił wykonać na przykład w San Andreas Mobile jakiegokolwiek stunta. Moi drodzy, witam was serdecznie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, jeśli tak, zostawcie mnóstwo łap w górę. Mordo, zostaw łapę w górę dla C J'a, nie? Kurczę, dla legendarnej postaci z serii G T A.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
O Jezu, ten piękny tekst się nam wyświetlił. Moi drodzy, zanim yy, zacznę, mam dla was coś specjalnego, bowiem możecie zyskać nawet do piętnastu złotych, kupując na przykład San Andreas na telefon, jeśli posiadacie abonament w Orange lub Play. Ale więcej o tym teraz. Jeśli posiadacie telefon z Androidem i jesteście w Play lub w Orange, to posłuchajcie mnie teraz uważnie. Właśnie dla tych użytkowników Play i Orange przygotowało promocję, która trwa do dwudziestego piątego października i możecie zyskać nawet do piętnastu złotych kupując gry i aplikacje. A jak to zrobić i na przykład zagrać sobie piętnaście złotych taniej w San Andreas, to zobaczcie sami. Na początek oczywiście wchodzimy do sklepu Google Play. Kiedy jesteśmy na głównej stronie sklepu, wystarczy odpalić boczny panel i wejść w formy płatności. I następnie interesuje nas zakładka Skorzystaj z płatności przez operatora, którym w moim przypadku jest Orange. Następnie wystarczy wyszukać na przykład San Andreas, jeśli chcecie poskakać sobie stunty, kliknąć kup, zaakceptować pierwotną cenę, ale spokojnie, minus piętnaście złotych na sto procent wskoczy. Pod warunkiem, że robicie to pierwszy raz, bo to właśnie pierwszy zakup jest objęty promocją. Oraz że posiadacie abonament w Orange lub Play, ponieważ tylko i wyłącznie z abonamentem jesteście w stanie odebrać wasze piętnaście złotych. Później pozostaje tylko pobrać grę i próbować stuntów, dlatego zachęcam wszystkich, którzy mają swój numer w Orange lub w Play, do skorzystania z płatności operatora w sklepie Google Play i zaoszczędzenia trochę kaski. Żeby dowiedzieć się więcej, oczywiście zachęcam was do sprawdzenia linków podanych w opisie, a teraz wracamy do skakania stuntów. Trzymajcie kciuki. Moi drodzy, korzystajcie, bo naprawdę warto, ja szukam miejscówki. W ogóle ja muszę załapać mechanikę y, grania na telefonie, to na pewno proste nie jest, ale czy C J podnosi? Kurde, C J nie podnosi motocykla, bo jest chyba gość za słaby, albo mam po prostu zły motocykl do stuntów. Zaraz się rozejrzę. Oj, sorry byku. Chociaż mój C J też jest cienki byk. O! Powiem tak, no. <laughs> Pierwsze koty za płoty, pierwszy stunt w ogóle, no to nie można tego nazwać stuntem, ale pierwszy skok wykonany na telefonie. Dzisiaj będziemy mieli oprócz San Andreas jeszcze inne gierki, dlatego zostańcie i śledźcie. Są też takie gierki stricte przygotowane pod stunty, no te na... O Jezu, te na pewno nie są. W sensie San Andreas nie jest aż tak prostą grą do stuntowania, ale zaraz, moi drodzy, znajdziemy jakieś fajne miejscówy tutaj i...
Powinniśmy coś pierwszego skoczyć. Ja też, kurczę, ciągnę. O, teraz na przykład C J podniósł motocykl. Podoba mi się to. Widzę tutaj, moi drodzy, potencjał. Mianowicie jest tutaj taka górka. Jakbym się tu władował, o, na ten most, trochę się rozpędzę. No dobra, to jest do zrobienia. <laughs> Spróbujmy, nie? A nuż widelec wyjdzie nam coś kozackiego. Ja widziałem w ogóle, okej, no nie w ten sposób, C J. Widziałem w ogóle kompilację niektórych, którzy skaczą na telefonach. Szapoba, naprawdę, trzeba mieć turbo wyczucie, żeby to robić. No, ja widzicie, mam takie wyczucie jak na razie, ale zaraz się to zmieni, spokojnie. Muszę się tylko dobrze wykręcić. Tutaj wjechanie w peda strasznie mnie spowolni. O! Kurde, no nie doleciałem, nie doleciałem. Mimo to dobra prędkość może, moi drodzy, spowodować jakiś fajny jump. Jo! No dobra, to... O, dostałem pięćdziesiąt dziewięć dolców, zobaczcie, jak nie wiecie jak, jak zacząć grę, w sensie, yy, nie wiecie jak szybko zdobyć kasę na początku gry w San Andreas, róbcie stunty. Tutaj gdzieś jest, kurczę, ten skatepark, z tego co pamiętam. O, tu jest, dobra. Więc kurczę, na rampie może by nam się udało coś skoczyć fajnego. Ja wiem, że... O, widziałem tutaj, tutaj typ skakał, dobra. Ja w takim razie, moi drodzy, postaram się wyskoczyć w taki sposób, ażeby to efektownie wyglądało na tej rampie, nie? Dobra, gdzie ja muszę polecieć w takim razie? No nie, no nie będę miał takiej prędkości, żeby wylecieć tam do góry, chyba. Tam jest jeszcze jedna rampa oprócz tej. Dobra, pierwszy jump taki. Pff. Ej, to jest ciężkie. Ewidentnie mi nie idzie, może oddalenie kamery. O, trochę ułatwi sprawę. O, widzę potencjał. A! O kurde, w sumie nie było to takie złe. Wyglądało tragicznie na samym początku. O kurde, ale za miasto. Przecież czemu ja na to nie wpadłem? Za miastem to dopiero będzie jadka. Wiadomo, miasto jest okej, ale no w mieście już trzeba mieć odpowiednią technikę i umiejętności. Ja na telefonie takiej umiejętności nie posiadam. Typo miał motocykl. Czekaj, czekaj, czekaj. Albo typiara, typiara, Boże, muszę wziąć ten motocykl, bo mój już się pali. O nie, zniknęła. Aj, aj, aj. Niedobrze, bo mój motocykl to już, moi drodzy, ledwo zipie. No jest coraz gorzej z nim. A tu takie górki do skakania, nie? Uwielbiam to w San Andreas, że te kształty są lekko kanciaste, przez co naprawdę kuszą stantera, nie? Żeby sobie poskakał tutaj. No ale zarobiłem już, mam już czterysta pięćdziesiąt dolców. Tak się kurde zarabia kasę, nie? Za szybko. Za szybko, ewidentnie. Nie, nic z tego nie będzie. Ale się rozpędzam, wiecie? Teraz klikam tak do góry, tak jak zawsze skakałem, yy, jak grałem na komputerze. Jezus, jak się rozpędziłem. Proszę, nie, nie zrąb tego, kaluch, nie zrąb tego. No i zrąbałem. Wytraciłem całkowicie prędkość, no. Okej, proszę wyląduj to. Aż tak wysoko było? Spróbujmy w takim razie przystantować policyjnym. O, tu jest L S Airport i doskonale to miejsce znacie. Ja tutaj na airporcie w G T A pięć bardzo często skaczę stunty. O, panie policjancie, nie, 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 nie. Przepraszam wszystkich ludzi. Sorry, to na potrzeby odcinka. O nie, dwie gwiazdki mam. Po co ja rozjeżdżam policjantów? Tutaj nie ma żadnego spota fajnego, z tego co widzę.
Ło! Dobre to było, tylko powinienem podnieść motocykl. Ej, ja to zrobię. Ja wskoczę na lotnisko w ten sposób. Oj. No way, panie policjancie.
Fuck you, asshole.
Okej. Dobra. Rower <laughs> też mi ewidentnie nie idzie. Powiem tak, jak jestem kozakiem w G T A pięć, tak w San Andreas wymiękam na telefonie, nie? Ale strasznie mnie kusi, żeby poćwiczyć, moi drodzy, i coś fajnego ogarnąć, nie? Jak nie teraz, o! To w przyszłości, ale kurczę, ściągające to jest mega, no tylko to tak jak mówię. Praktyka czyni mistrza w piątce, tylko i wyłącznie trening, trening i miliony prób pozwoliły mi być całkiem niezłym stunterem, tak mi się wydaje. No myślę, że tutaj by było podobnie, tylko tak jak mówię, trzeba ćwiczyć. Okej, prędkość jest ogromna. Proszę, żeby coś z tego wyszło. Kurde, no jakbym tu wskoczył tak od boku, to by było całkiem fajnie, no ale... No, tak to się kończy. O! Wskoczyłem teraz. Tylko kurczę, nie wiem, czy stąd wyjadę. Oj, nie, to jest idealne podsumowanie po prostu mojej rozgrywki dzisiejszej i próby wystantowania czegokolwiek w San Andreas na telefonie. Proste to nie jest, jak widzicie. No nie, no zaciąłem się tu na maksa. Ja tu mogę czekać do świtu i nic, moi drodzy. San Andreas potężniejsze niż mi się wydawało, ale mam też przygotowane gry, w których powinno być trochę prościej. Sprawdźmy to. No i jesteśmy w kolejnej gierce, moi drodzy. Mega Ramps Ultimate Racers. Wow, sam nie wiem, czego się spodziewać. Witam serdecznie. three, two, one, go i w jaki sposób jedziemy? Okej, prosta matematyka. Trochę sobie telefon ustawiłem lepiej. No i tak to wygląda, okej, że tutaj mamy gaz, tu mamy oczywiście skręty. Jakie? W ogóle one są strasznie czułe, te skręty. What? Jak? To wygląda jak mapa normalnie z G T A Online, nie? Zobaczcie, że bardzo podobnie to wygląda. Oczywiście gierkę również znajdziecie w sklepie Google. A to co to jest? No to nieźle. No to nieźle, yeah. <laughs> Ja wlatuję na metę normalnie na nitrze, nie? Tego nitra mam chyba nieskończoną ilość, bo ja no to normalnie sobie klikam i lecę, nie? Ej, dobra, powiem wam, że całkiem fajnie to wygląda, podoba mi się. Kolejna mapa, to jest mapa numer trzy bodajże, albo dwa. Nie, to jest dwójka raczej. No dobra, ale podoba mi się to, że ja mam tak nieskończoną ilość nitro, chociaż tutaj widzę, że już trzeba, moi drodzy, się trochę wysilić. Czemu ja nie skręcam w ogóle? Ty, to był checkpoint? To był checkpoint, ja nie za-, nie zaliczyłem checkpointa. No dobra, jadę, ale kurde, nawet model tego samochodu wygląda jak jeden do jeden samochód z G T A pięć, nie? Tak mi się wydaje. Slow down, czemu mi chcecie, czemu mnie chcecie spowolnić? Ja lecę na maksa na tym nitrze, wow! Dobra, to był głupi pomysł. No ale teraz wyprowadzenie i prościzna. trzy, dwa, jeden, kolejna mapa, moi drodzy, jazda, kurde, nie ma co czekać. Gaz, widzę, że mam przed sobą, kurczę, te Kręgle, dobra, spróbuję się w nie władować. Wow, tak jak myślałem, że trzeba będzie tutaj, kurde, skorygować. Ja gdzieś tę mapę widziałem, mam wrażenie, nie? No nie gadaj. Jakie tu w ogóle animacje się dzieją, nie? Masakra. No ale to jest gra normalnie rodem z G T A Online. Jak nie macie, moi drodzy, online'a. What the... Okej. Lub po prostu chcecie szybko sobie poskakać jakieś stanciki, to to jest naprawdę dobry pomysł, nie? Autostrada do zwycięstwa w tym momencie już dla mnie. Jeszcze przez te piłki się przy, przywalę tutaj. I essa, kurde, ale to nitro jest nieskończone, na nitrze się najbardziej opłaca jechać, nie? Dobra, liczę, że teraz, moi drodzy, będzie jeszcze ciężej niż wcześniej. No na pewno, bo to jest kolejna runda, ale spróbujmy. Okej. Patrz, co się dzieje, gościu. Checkpointa zaliczam od tak, slow down. Dobra. Myślałem, że gra mnie strollowała, ale kurde, to było naprawdę potrzebne, żeby się zatrzymać, bo teraz raczej nie dolecę do checkpointu, choć tryharduję na nitrze. Jest, mamy to, ale fart! Ale fart, tylko kurde, no leżymy na dachu. Okej, raczej nie w tą stronę. No, to było nieuniknione, niestety. <laughs> To jest, dobra, slow down, tak jak nas proszą, to ja w ogóle sobie tutaj intra, nie intra, <laughs> nitra nie użyję, ale teraz już jazda, nie? Nad tym lecącym samolotem, o kurde, gościu. Znowu poleciałem źle, chociaż nie, no i lecimy, dobra, checkpoint jest, tutaj, o kurde. Jak trzeba uważać przy skrętach. No i lipa. <laughs> Ej, mam jeszcze jedną grę. Gra nazywa się Impossible Bus Stunt. <laughs> Będziemy skakać autobusem. Oczywiście wyszukałem kilka gierek po wpisaniu frazy stunt. Stunt, w sensie City Unity w Google Play. Polecam wam to zrobić. Na pewno jest wiele innych ciekawych gierek. Jeśli znacie jakąś ciekawą gierkę stunterską, to oczywiście dawajcie znać. A ja <laughs> próbuję tym busem. Jaki odgłos busa w ogóle! Przepiękne, po prostu, przepiękne. Kierownicę mam tutaj. Jak odcina go, kurde, co jest z typem? Dobra, bo teraz widzę, że już zaczynają się schodki. Jak fajnie, że w ogóle ta kierownica jest, nie? <laughs> Czekajcie, kłopoty, kłopoty kalucha. Ale powinien sobie poradzić tutaj. No i teraz widzę jakiegoś buścika, oj kurde. <laughs> Wystrzeliło mnie. <laughs> Nie wierzę w to, co widzę, to jest przepiękne po prostu. Ale, jak widzicie, no wymaga od nas jakiegoś skilla prowadzenia autobusu, nie? Dobra, zobaczmy, co mamy dalej. Bo to jeszcze nie koniec tej, tej rundy. Okej, znowu boost. Powinienem ogarnąć teraz ten młot, no nie wiem jak. Muszę liczyć na farta. Ta jest, dobrze. Okej, kurde, ale ogarnąłem. Te mapy naprawdę... Ło!
Są ciężkie. Czas teraz na rurę. Okej. W tej rurze oczywiście czekają na nas przeszkody, ale że tak powiem, nie damy się. Kurde, znowu jakaś rampa nam się szykuje. No fajnie, kurde. Serio, te mapy wyglądają turbo podobnie do znanej nam wszystkim gierki. Ale to dobrze, bo tak jak mówię, no to jest mega satysfakcjonujące, nie? Taka jazda. O, boost i znowu krzywo. Pff, co jest? Co jest? Skręcaj w powietrzu, byczku. On... Czy ja się przewidziałem, czy nie? Dobra, teraz na prosto jestem, no teraz nic złego nie może się wydarzyć. Chcę zobaczyć te skrzydła. <laughs> On wyciąga autentycznie skrzydła, nie? No dobra, ta gra jeszcze czymś na pewno nas zaskoczy. Jedźmy dalej w takim razie. Kiedy będzie finał? Ja już pięć minut jadę tę mapę, nie? Naprawdę długa jest. Chyba nam się udało. <laughs> Serio? Przecież ja tego nie zrobię. To już jest too much. Ej, serio, tutaj naprawdę trzeba się postarać. Takie stunty to z Madziem i Wiką na odcinku, nie? Masakra, tutaj jeszcze takim autobusem, dobra, ogarnięte. S, okej, tutaj też nieźle, nawet mi to idzie. Młot mnie nie dosięgnął. O, mam to. Inny wymiar w tubie. Zobaczymy, kiedy nasz bus zaraz wysunie skrzydła. What? Jakiś nienormalny boost. Co najpierw? A, najpierw jest... Dobra, są trzy etapy, nie? Najpierw jest spadochron na spokojnie, potem są skrzydła, a potem przelot nad samolotem, nie? Powiem tak, z tych trzech gier chyba najbardziej wolę San Andreas mimo wszystko. Choć jeśli chcielibyśmy poskakać coś stricte stuntowego, to również propozycje w sklepie Google Play możecie znaleźć. Ale jeśli na przykład chcecie pograć właśnie w San Andreas na telefonie z systemem Android i jeśli jesteście w sieci Orange lub Play, macie możliwość zwrotu nawet do piętnastu złotych przy zakupie gierki. Także moi drodzy, sprawdzajcie linki w opisie. Promocja jest ograniczona czasowo, więc śpieszcie się, żeby nie przegapić. I dziękuję wam za dzisiaj. Ja już się poddaję totalnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie tutaj dziesięć tysięcy łap w górę i widzimy się w kolejnym odcinku już jutro najprawdopodobniej na moim kanale. Także co? Do zobaczenia. Elo!